Rozdział drugi. Wierzę w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jednorodzonego. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Oto Ewangelia o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Bóg nawiedził swój lud, wypełnił obietnice dane Abrahamowi i jego potomstwu. Uczynił więcej niż oczekiwano. Zesłał swego Syna umiłowanego. Wierzymy i wyznajemy, że Jezus z Nazaretu, urodzony jako Żyd z córki Izraela w Betlejem, w czasach króla Heroda Wielkiego i Cezara Augusta pierwszego, z zawodu cieśla, który umarł ukrzyżowany w Jerozolimie za czasów namiestnika Poncjusza Piłata, w czasie rządów Cezara Tyberiusza, jest odwiecznym Synem Bożym, który stał się człowiekiem. Wierzymy, że od Boga wyszedł, z nieba zstąpił, przyszedł w ciele, ponieważ Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Poruszeni przez łaskę Ducha Świętego i pociągnięci przez Ojca, wierzymy i wyznajemy o Jezusie: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na skale tej wiary, wyznanej przez świętego Piotra, Chrystus założył swój Kościół. Przekazywanie wiary chrześcijańskiej jest przede wszystkim głoszeniem Jezusa Chrystusa, by prowadzić ludzi do wiary w Niego. Od początku pierwsi uczniowie zapałali pragnieniem głoszenia Chrystusa. Nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i słyszeli. Zapraszają oni ludzi wszystkich czasów, by weszli do radości ich komunii z Chrystusem. To wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce, bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli i o nim świadczymy i głosimy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione. Oznajmiamy wam, cośmy ujrzeli i usłyszeli, abyście i wy mieli współuczestnictwo z nami. A mieć z nami współuczestnictwo znaczy mieć je z Ojcem i z Jego Synem Jezusem Chrystusem. Piszemy to w tym celu, aby nasza radość była pełna.
W samym centrum katechezy znajduje się przede wszystkim osoba, Jezus Chrystus z Nazaretu, jednorodzony Syn Ojca, który cierpiał i umarł za nas i który teraz, ponieważ zmartwychwstał, żyje z nami na zawsze. Katechizować to odkrywać w osobie Chrystusa cały odwieczny zamysł Boży, który w nim się wypełnił. To dążyć do zrozumienia znaczenia czynów i słów Chrystusa oraz znaków dokonanych przez Niego. Celem katechezy jest doprowadzenie do komunii z Jezusem Chrystusem, bo tylko On sam nas może prowadzić do miłości Ojca w Duchu Świętym i uczestnictwa w życiu Trójcy Świętej. W katechezie przez nauczanie przekazywany jest Chrystus, Słowo wcielone i Syn Boży, wszystko zaś inne o tyle, o ile do Niego się odnosi. Naucza sam Chrystus, a każdy inny nauczający jedynie w tej mierze, w jakiej jest Jego zwiastunem lub tłumaczem i w jakiej Chrystus mówi przez Jego usta. Trzeba więc, aby do każdego katechety można było zastosować te tajemnicze słowa Jezusa. Moja nauka nie jest moja, lecz tego, który mnie posłał. Kto został powołany do nauczania Chrystusa, powinien zatem starać się przede wszystkim o tę najwyższą wartość poznania Chrystusa. Trzeba zgodzić się wszystko stracić, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim. Przez poznanie Jego, zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach, w nadziei, że upodabniając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Z tego przenikniętego miłością poznania Chrystusa rodzi się pragnienie głoszenia Go, ewangelizowania i prowadzenia innych do przyjęcia wiary w Jezusa Chrystusa. Równocześnie jednak daje się odczuć potrzeba coraz lepszego poznania tej wiary. W tym celu, idąc za symbolem apostolskim, zostaną najpierw przedstawione główne tytuły Jezusa: Chrystus, Syn Boży, Pan. Symbol apostolski podaje następnie główne misteria życia Jezusa, misterium Jego wcielenia, Jego Paschy i Jego uwielbienia. Jesteśmy w kolejnym kroku czytania katechizmu, w kroku, w którym będziemy coraz bardziej zbliżać się do Jezusa, w którym będziemy poznawali, kim Jezus jest, w którym będziemy, mam nadzieję, budowali coraz lepszą z Nim relację, a to wszystko sprawi, że będziemy chcieli opowiadać o Nim innym ludziom. Ten dzisiejszy fragment trochę nam wyjaśnia, dlaczego Kościół tak dużo mówi o Jezusie. Dlaczego ludzie Kościoła tak wiele mówią o Jezusie. Dlaczego nie da się głosić prawdy chrześcijańskiej, pomijając Jezusa.
I ja bardzo się cieszę, że przechodzimy dalej do kolejnego artykułu, że będziemy coraz lepiej poznawali nasze wyznanie wiary po to, żeby jak najbardziej świadomie wypowiadać je na głos, ale nawet więcej, po to, żeby jak najbardziej świadomie tym wyznaniem żyć, żeby to wyznanie wprowadzać w swoją codzienność, żeby zapłonęło nasze serce do tego, żebyśmy chcieli ewangelizować, żebyśmy chcieli prowadzić innych do przyjęcia wiary. Ale to się nie może stać, dopóki nie będziemy się starali o tę najwyższą wartość poznania Chrystusa. I mnie dzisiaj bardzo poruszyły słowa, które mogą nam umknąć w tym fragmencie, że trzeba zgodzić się wszystko stracić, byleby pozyskać Chrystusa. Kto z nas dzisiaj jest gotów zgodzić się stracić wszystko? Nie abstrakcyjnie, ale tak na serio wszystko. Nie tylko jakieś materialne sprawy, nie tylko jakieś materialne zabezpieczenia, ale stracić wszystko, czyli cały swój konstrukt myślowy, duchowy, życiowy, emocjonalny, to wszystko, co gdzieś może nam się wydaje już być ułożone, żeby to wszystko stracić, byleby pozyskać Chrystusa, byleby oddać Jemu stery i powiedzieć: Ty prowadź, Ty pokaż mi, kim jesteś. Ty mów mi, jak mam nauczać. Ty mów mi, jak mam żyć. Ty mów mi, jak mogę wejść w komunię z Tobą na Twoich zasadach. Nie na moich wyobrażeniach, nie na moich pragnieniach, nie na mojej wiedzy, nie nawet na moich możliwościach, tylko na Twoich zasadach, według tego, co Ty chcesz. Trzeba zgodzić się wszystko stracić, a wtedy dojdziemy do pełni. I tej pełni życzę nam wszystkim.